Witam serdecznie w Białymstoku. Chciałem dzisiaj przedstawić jako pierwszą osobę z naszych list jedynkę na województwo podlaskie, Krzysztof Truskolaski, młody przedsiębiorca, bardzo dobrze wykształcony, który dwa słowa zaraz o sobie powie i będzie otwierał naszą listę na województwie podlaskim. Co więcej, będzie również od dzisiaj pełnomocnikiem na całe Podlasie, jeżeli chodzi o przygotowania Nowoczesnej do wyborów. Jak mówiłem, nie szukamy skoczków politycznych, szukamy osób wykształconych, z doświadczeniem. Krzysztof jest najmłodszym naszą jedynką, prawdopodobnie, ale jest już doświadczonym przedsiębiorcą i osobą bardzo energiczną. No i mam nadzieję też znaną w Białymstoku. I chciałbym właśnie, żeby tego typu osoby też miały szansę zaistnienia w ogólnopolskiej polityce. Chciałem może dwa słowa teraz oddać Krzysztofowi, potem będziemy do Państwa dyspozycji.
Szanowni Państwo, witam serdecznie. Dziękuję Ryszardowi Petru za przedstawienie mojej osoby. Proszę Państwa, całe życie związany jestem z Białymstokiem. Tutaj się urodziłem. Tutaj skończyłem szóste liceum ogólnokształcące. Później skończyłem Wydział Ekonomii i Zarządzania na Uniwersytecie w Białymstoku. I tutaj pragnę też mieszkać na przyszłość. Jako kandydat do Sejmu chciałbym reprezentować młode pokolenie. Chcę, aby młodzi i dynamiczni ludzie, którzy mają perspektywę, wykorzystywali je.
Dla mnie bardzo ważnym jest to, aby osoby, które będą startowały do parlamentu, były związane z miejscem, w którym startują. No siłą rzeczy w sposób naturalny będą rozumiały problemy mieszkańców danego regionu. Krzysztof będzie tworzył te struktury na poziomie województwa podlaskiego. Ja przyjąłem założenie, że nie będę wcześniej ogłaszał tych informacji, kto będzie startował z naszej listy i robię to z zaskoczenia. No, na tej zasadzie proszę zrozumieć, że struktury nie będą wcześniej tego ogłaszały. Jeżeli, jeszcze raz, struktury to jest jakby system organizacji. Oprócz tego trzeba mieć twarz, twarz polityczną, która będzie lokomotywą polityczną w danym regionie. Ważne dla mnie jest to, żeby były to osoby z werwą, z energią, z doświadczeniem i z chęcią zmiany Polski. No, Krzysztof Truskolaski, jestem przekonany, jest jeszcze bardziej symbolizuje nową Polskę niż moja skromna osoba i na takich osobach mi zależy. Ale to nie jest tak, że w każdym województwie będę przedstawiał podobne rozwiązania jak w Białymstoku. Każde miasto, każdy region jest inny i za każdym razem rozwiązanie będzie inne.